Witam was wszystkich bardzo serdecznie, bodajże już 39, ale nie jestem pewien, odcinku z gry Far Cry 5 na moim kanale. W dzisiejszym materiale mianowicie będziemy wkraczamy do bunkru Faith i rozliczymy się, mam nadzieję, uratujemy szeryfa i będzie wszystko sito. A jak nie, to będzie ciężko. No i jak zostanie czasu, to zrobimy sobie jeszcze ostatni posterunek, chyba jakoś tak się to nazywa. No i w następnym odcinku co? Kończymy gierkę. Ja PD. Nie mogę biegać. Jak będą wrogowie, to będzie kicha. Chyba dobrze idę, nie? Ogarnij się. O w dupę. O, już mam broń, no właśnie. To idziemy do góry. Porozmawiaj z szeryfem.
To sing his praise when we first began.
Ogarnij się, szeryfie. White horse. Biały koń. O w dupę, ale ma źrenice wyćpane.
I don't have much time, Rook. The Bliss. You have to stop it. You have to hurry.
Zostawcie lajka, nie wiem czy mówiłem.
Amazing grace, how sweet the sound
O Jezu, pętlę mam. O w dupę.
that saved a wretch like me.
No rusz dupę ty, ale co ty patrzysz, co on będzie robił?
I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
Musiałem sprawdzić, czy dobrze ma podpięty mikrofon.
You have to hurry, Rook.
No. Muszę. Zapis, fajnie, save'ik. Zatrzymaj produkcję błogości.
Get over here, Rook, hurry!
Ona to jest iluzja, czy ona jest prawdziwa? Wydaje mi się, że iluzja. Dawaj shotguna. E. Nie wiem, czemu nie ma pod F interakcji, ale spoko. Tak też może być. No szybciej to otwieraj, bo zaraz się powiesi. O, tu już wchodzimy do normalnego bunkru. Oj, poczekajcie. Nie ma pośpiechu, tak więc pyk. I pyk.
Wszystko? Mniej więcej chyba tak. Centralne zawory. Przeciąż. Zatrzymaj produkcję błogości. Kolejni? Jezu. Interaktuj.
Warning, central valves overloading. Warning, central valves overloading.
Z buta dostał. Siema.
Warning, central valves overloading. Warning, central valves overloading.
Weź mnie, regeneruj to zdrowie, gościu. Nie mam kamizelki, fajnie jakbym znalazł gdzieś jakąś. I fajnie jakby zaświecił latarkę, bo czasem średnio widać w tej grze.
Central valves overloading. Warning, central valves.
A tego też nie włączałem? A nie. Chyba obok włączałem. Fajnie, że mnie nie widzą, jak ja to przeciążam, nie? A bo już mi ta się straciła ta miksturka. Walimy w żyłę dalej.
That's done, Rook. I'm sorry, partner, but I need to get out of here. I can't see straight from this bliss. It's all on you. Blow this place into oblivion.
Zniszcz pompy centralne, idziemy. Fajnie jakbyś biegał szybciej. Dawaj to w dodatku. Ale to strasznie szybko znika. Chyba dobrze działa i szybko znika. Jakoś tak powinno to mi się wydaje działać. Odnawiamy i idziemy. Fajnie, że oni mnie widzą, jak nie powinni jeszcze widzieć. Bo w sumie nie, no przez tę szybkę mogą coś ujrzeć. Bez sensu użyłem w sumie te podwójne razy jeszcze, nie?
Warning. Central valves. All security locks.
Przestań prać tym ogniem.
Warning. Central overload imminent.
To czyli do silosu, o Jezu, ile tu jest osób.
Well, that did it, Rook. The air's clearing up.
Ja zawsze klikam F, nie?
I can finally think straight. We gotta get the hell out of here. Whole place feels like it's about to blow. I'll round up any survivors and meet you outside. Good luck.
Bum. Będzie spokój. O w dupę. Fajnie jakbyś się uleczył teraz troszkę, wiesz? Mamy chwilę czasu. Dawaj w żyłę.
Overload imminent. Evacuate immediately.
I to też w żyłę.
Overload imminent. Evacuate.
Poczekajcie, muszę cięcie zrobić. Dobra, już jestem, już jestem, już jestem. Znów i lecimy, gdzie mam iść, gdzie mam iść, gdzie mam iść. Ogranicznik czasu jest? Nie ma na szczęście, dobra. Po drabinie prawdopodobnie lecimy.
Overload imminent. Evacuate immediately.
Ewakuacja. Najtrudniejszy chyba dalej zostanie ten bunkier Johna, nie?
Evacuate immediately.
Dla mnie. No szybciej to otwieraj, gościu, przecież wszystko płonie.
Overload imminent.
Wszystko robi bum bum. A i to już... My zniknęliśmy jakimś dziwnym trafem, a to robiło bum, bum. <laughs> No to w sumie dzisiaj, jak ja to nagrywam w sobotę, to se przyspeedrunowałem 4 odcinki. <laughs> Poniedziałek, środa, piątek i drugi poniedziałek. Jeju. To w środę wychodzi, że kończymy grę.
You look like hell.
Yeah, well, I feel like it too.
You need help getting back inside?
Hell no, I'll manage.
I didn't think you could pull this off. You saved a lot of people here today, Rook. Don't forget that.
Hey, can you give me a hand?
Better go.
You know, there was a moment just before you arrived. I just lost all hope. I couldn't see a way out. But you led the way. A lot of good people died, but everyone here, all of us, we're alive because of you. And I'm damn proud of you. Now, I want you to find that goddamn Joseph Seed, bring him to justice, or put him in the ground. That's an order, Deputy.
To miałem powiedzieć, czy będzie pogadanka, ale jest.
Another seal has been opened. My family, my brothers, my sisters, they've been taken from me by a snake in the garden.
Gościu, posmarkałeś się. <laughs>
I thought I knew God's plan, <laughs> but I was wrong. I was blind. But now I see. You took my family from me so that I could have yours. We will welcome them with open arms, just as we will welcome you. We will be waiting for you when it all began.
Czyli w regionie Josepha. Na ratunek szeryfowi White Horse.
Kid, there's a shop you might want to pop in.
Takie coś. O! Pożeracz grzechów dostałem, fajnie.
There's some new toys you might want to play with.
Fajnie, fajnie. Czyli nowe brońki i nowy shotgun. Coś ciekawe. O, 4 koła dostałem za wyzwolenie, fajnie. W takim razie gdzie jest ten? To będzie tutaj? Nie ma tutaj. No mam. Mamy gościa, widzowie, na odcinku mojego brata. Tylko nie wiem, gdzie to jest. Ty no fartownie, nie wiem, gdzie jest ten pożeracz grzechów. Tu nie ma. Tu nie ma. O, tu będzie, no. Jest. Ładnie wygląda. Dobra, widzowie, na tym odcinku
Listen up, Deputy. I'm thinking we've reached the end of the line. Time to cowboy out and deal with Joseph Seed once and for all.
to już więcej nie chcę robić. I tak <laughs> troszkę dzisiaj popłynąłem, to tak ujmę.
He's waiting for you at his church.
Gdzie wszystko się zaczęło, misja fabularna dotrzeć do kompleksu ojca, ostatnia misja, jaki jest opis, przeczytajmy. Ojciec wezwał cię na ostateczne starcie, spotkaj się z nim w jego kompleksie. 3 koła, za ukończenie gry powinien 10 dostać. 10 punktów talentu dostałem, za co? Gościu, ogólnie mógłbym kupić sobie to, ale ja chcę sobie desant kupić. W sumie desant to już mi nie będzie potrzebny. Nie, no nie ma tu już nic do kupienia, tak szczerze. Dawaj desant. Do wykupienia zostało mi raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 20. Czy jakieś 100 punktów może? Jakoś tak? Więcej trochę pewnie. 200 może. No i tak to widzę wygląda. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, no to wiadomo, zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczkiem oraz napiszcie jakiś komentarz. W następnym odcinku kończymy grę. Ja wam za pół prawie serii dziękuję. Trzymajcie się, z tej strony Fexo. Elo.